Cześć, Bogusia Boogie Adryan, instruktor tańca. Zapraszam Cię na kolejny temat, dzisiaj dość chyba mocny. Ty nie będziesz tańczyć. Nie ma szans. I teraz o co w tym chodzi? Kojarzysz te momenty w życiu, kiedy pakowałeś, pakowałaś się na trening, już zbierałeś się z tym tornistrem, torbą, żeby wyjść na trening i było, a ty gdzie? Do lekcji. No co ty robisz? Jutro masz sprawdzian, wracaj tam, no co ty robisz? W tej chwili do pokoju marsz i ani mi nie wychodzisz, dopóki się nie nauczysz. Kolejny chcesz egzamin zawalić? No i widzisz, co miałeś zrobić. Mama, tata powiedzieli, że koniec, kropka, wracasz do pokoju, uczysz się. No i trening <clears throat> przemyka, nie? Umyka, nie ma go. I tak co jakiś czas. Albo może kojarzysz tą sytuację, kiedy jesteś sobie w grupie znajomych i jedni z drugimi rozmawiają, jest Maciek na tańce? Pff, porażka, przecież on jest drętwy, jak nie powiem co. Nie, nie, on to w ogóle chyba słoń mu nadepnął na ucho, w ogóle nie ma szans, żeby tańczył. Gdzie on taki sztywniacki? Mm-mm. Rytmu nie słyszy, chodzi jakoś pokracznie, nawet, nie wiem, jakoś dziwnie stawia stopy, w ogóle nie ma szans, żeby tańczył. Niestety znajome, nie? Zdarza się, że wśród znajomych słyszymy takie osądy, takie opinie i gdzieś tam słysząc to o kimś innym, sami też gdzieś tam zaczynamy się zastanawiać, czy przypadkiem to nie dotyczy też nas, nie? No właśnie. A może kojarzysz taki tekst? Marlenka? No gdzie? No ona to za stara jest, przecież kurka wodna, te wszystkie dzieci to wyginają się dopiero na balecie czy na jakichś hip-hopach, jak są małe i wtedy to jest szansa w ogóle, żeby one gdzieś tam jakiś, nie wiem, wynik miały w ogóle, albo w tańcu towarzyskim, gdzie tam po 30, po 40 na taniec. Pff, chyba sobie kpiny robi. Poprzewracała się tej babie na starość. Niestety ja takie rzeczy słyszałam. Nie chodzi tutaj teraz typowo o mnie, jako o moją osobę, ale w środowisku. I teraz jak tu iść na taniec, jeśli słyszysz tak demotywujące gdzieś tam teksty, nie? Coś, gdzie ktoś nie miał odwagi na przykład sam z siebie pójść na taniec, albo uważał, że jest to po prostu dla niego nudne, niewartościowe, strata czasu, przecież na tym się nie da zarobić ani nic, no i nie poszedł na ten taniec, nie? Albo takie tam, wiecie, niepoważne, nie? Książkę byś zabrał, nie? Obejrzałbyś serial w domu. Byłeś w pracy, gdzie tam będziesz łazić? Jeszcze po pracy, nie? Po uczelni. Odpocznij, jutro masz następne zajęcia.
I tak jest często, stety lub nie. Czasami wracamy do tańca po iluś tam latach, kiedy czujemy tęsknotę, bo na przykład chodziliśmy w młodości, później wydarzyła się jakaś kontuzja, jakaś życiowa sytuacja, ktoś na przykład zachorował, albo trzeba było iść do pracy, albo po prostu wybraliśmy jakąś inną drogę, gdzie taniec, czy pasja, czy jakiś sport, jakaś zajawka gdzieś tam, no musieliśmy ją zamknąć, nie? W ogóle nie ma szans, żebyśmy to robili, bo były ważniejsze rzeczy i gdzieś tam wszyscy dookoła nam mówili, że nie wypada, że teraz to powinniśmy zająć się domem, a teraz to trzeba, nie wiem, znaleźć drugą połówkę, a nie tam biegać po jakichś tańcach. A teraz to zaraz dziecko w drodze, to gdzie będziesz tańczyć tutaj, przecież masz drugie istnienie, to nie ma szans, żeby w ogóle tańczyć w ciąży. Za stary jesteś. Weź no, ludzie w twoim wieku to siadają i, nie wiem, oglądają telewizję, odpoczywają, idą do jakiejś sanatorium, wiesz o co chodzi. No słysząc takie rzeczy, ja z perspektywy instruktora tańca, a mając na kursach bardzo różne osoby w bardzo różnym wieku, no jestem trochę w szoku, mówiąc szczerze, nie? Często podejmujemy decyzję dlatego, że ktoś nam to sugeruje, że nasze otoczenie wywiera na nas wpływ albo pokazuje nam, że nie wypada, że nie warto, że gdzie ja się tutaj teraz nauczę po tylu latach, gdzie dzieci dopiero idą na taniec, nie? Ja miałam w sumie podobne podejście. I teraz, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Zawsze chciałam tańczyć, od dziecka. No, jakby życie pokierowało troszkę inaczej, ale docelowo jak już gdzieś tam miałam tą myśl, według otoczenia, które mnie gdzieś tam ze mną rozmawiało, mi dawało jakieś sygnały, tak, mi tam prawiło morały, tak jak, że to oni nie chcieliby tańczyć, ale docelowo, że to ja nie będę tańczyć, bo nie dam rady, bo jestem za stara i nie wiadomo co jeszcze. I już balet to fefe i to nie ta waga i to nie ten wiek i wiecie o co chodzi. Pomyślałam sobie, no dobra, no to już na balet nigdy nie pójdę. Ale był taki moment w życiu, powiem Wam szczerze, że już dawno po technikum, w sumie w trakcie studiów, jak jeździłam już do Warszawy, gdzie poszłam do chyba Ambasada Tańca to była wtedy, jeszcze była taka szkoła Matysów, bardzo fajna, gdzie bardzo dużo też godzin tam spędziłam. Chodziłam na różne zajęcia i były tam zajęcia z baletu. Fakt, że poszłam na niewiele godzin, bo bardzo zniechęciłam się tym, jak bardzo ciało się zmienia, tak? Jak bardzo niby się rozwija, ale też jak bardzo blokuje nam się wszystko, nie? Robiąc jakieś statyczne rzeczy w ciągu życia i nie będąc rozwiniętym. No i wiedziałam, że ogólnie balet jednak w tym wieku Nie da mi tyle satysfakcji, tak jak sobie to wyobrażałam, gdybym tańczyła od dziecka, nie? Poszłam w inny styl, wiecie, że uczę baciaty, uczę salsy, uczę stylingu, body movementu i footworku i jeszcze innych styli. Sama też tańczę, bym mogła powiedzieć, kilkanaście styli tanecznych, więc gdzieś tam ten mój rozwój taneczny poszedł dość daleko, oczywiście cały czas się rozwijam, ale docelowo wiedziałam, że balet już na tym etapie nie będzie mi sprawiał takiej radości, tak jakbym chciała. Ale spróbowałam. Spróbowałam, przekonałam się na własnej skórze, wiedziałam, że jednak trochę inaczej sobie wyobrażałam ten balet, może, że będzie trochę prostszy, wydał mi się taki piękny, precyzyjny, tak jak większość osób myślała o tańcu na przykład towarzyskim w pewnym momencie, tak jak było te filmy popularne Dirty Dancing albo Taniec z gwiazdami, dużo osób szło na taniec właśnie towarzyski albo użytkowy. Tam ja nie do końca, chociaż też miałam swój taki malutki epizod, nie umiałam się za bardzo do tego przekonać, jakby ta muzyka może, to, że to jest choreograficzne, a ja bym wolała sama tworzyć ten taniec. No i koniec końców wyszła baciata, salsa, no i później też inne style bardziej urbanowe, typu popping i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc czasami na pewnym etapie życia niektóry styl taneczny nie będzie dla Ciebie tak satysfakcjonujący może, albo będziesz miała inne wyobrażenia na ten temat, ale zwróć uwagę, ile styli masz do wyboru. Masz tańce właśnie urbanowe, masz taniec solo, albo masz taniec w parze, masz taniec choreograficzny, albo taniec taki, który możesz sobie freestylować, nie? Tańcząc solo jest nam dużo łatwiej freestylować, czyli robić to, co tylko nam się podoba, kiedy chcemy, jak chcemy i tak dalej. Oczywiście korzystając z jakiejś techniki, z jakichś norm tańca, tak, zasad i jakby rozumiejąc ciało, w jaki sposób możemy wykonać ruch, gdzie będzie coś bardzo wygodne, gdzie totalnie jakby będzie nas to blokować albo będzie sprawiać nam ból i wtedy w tą stronę oczywiście nie idziemy. Będziemy szukać siebie, swojego wyrazu, tak? Ale zwróć uwagę, że możesz mieć 40, 50, 60, 70, nawet 80 lat. Są pojedyncze osoby, pojedyncze, w sumie i dobrze, i niedobrze. Dobrze, bo fajnie, że się odważyły. Szkoda, bo mogło być ich zdecydowanie więcej, które robią naprawdę fajne wyniki. I teraz sobie pomyślisz, baciata, salsa, matko, taka dynamiczny, taki kontaktowy taniec, może za bardzo intymny dla wielu, nie? Te osoby też tańczą baciatę i są super z klasą, super się bawią, potrafią wykonywać elementy, też potrafiły sobie z czasem trochę bardziej uelastycznić ciało, tak że już nie są aż tak bardzo usztywnione, nie tak bardzo, no usztywnione to jest w sumie dobre określenie, nie? Myślę, że wiesz, o co mi chodzi. I bawią się tym. Potrafią prowadzić, potrafią podążać. Oczywiście wiadomo, że każdy tutaj w zależności od intensywności tego tańca będzie robić różny progres. Niektórzy będą mieli trochę większe predyspozycje, tak samo jak uczymy się w szkole. Jednym wchodzi szybciej matematyka, innym polski, nie? Jeszcze innym ani polski, ani matematyka lubią rysować i to im wchodzi bardzo łatwo i rysują bardzo ładne rzeczy. Albo mają Słuch muzyczny, nie? <clears throat> Czy potrafią grać na instrumentach i to im wychodzi dobrze. Tak samo będzie w tańcu, wiesz. Jednym będzie wychodzić trochę łatwiej, innym trochę trudniej, ale to nie oznacza, że w danym wieku nie jesteśmy w stanie już tego robić. Pamiętaj, mój drogi, moja droga, że to, że ktoś Ci mówi, że nie jesteś w stanie, to często kieruje się tym, co sam myśli o sobie. Taki jest fakt. Nie, za stary jesteś. A to może ta osoba nie ma odwagi, żeby pójść na taniec. Może ona gdzieś tam już czuje, że to nie jest ten wiek. Może z jej perspektywy nie wypada, ale to jej zdanie, nie? To jej opinia, to jej myśli w głowie. Nie muszą być twoimi. Teraz my wszyscy jesteśmy bardzo mocno podatni na to, co mówią nam media, to, co mówią nam bliskie, dalsze osoby. Bardziej ruszy nas oczywiście to, co mówią nam bliżsi, tak? Tych, których kochamy, tych, których gdzieś tam szanujemy, co są naszym autorytetem, tak? No i siłą rzeczy gdzieś tam to są nasze wybory. Czasami druga połówka niekoniecznie będzie się zgadzać na to, żebyśmy tańczyli. I teraz pytanie, czy to jest dla Ciebie okej? Jeśli miałaś z tyłu głowy, że no taniec jest jednak czymś wyjątkowym. Dodaje tej adrenaliny, daje tych endorfin, tak? Sprawia same wspaniałości na dobrą sprawę, jeśli się na niego otworzymy, jeśli pozwolimy sobie na to. Nie musisz tańczyć w parze, tak samo nie musisz tańczyć solo, żeby się dobrze bawić. Możesz tańczyć w grupie, możesz uczyć się sam, sama na własną rękę. Oczywiście wtedy jest trochę dłuższa droga, trudniejsza, bo gdzieś tam, żeby wykonać i nauczyć się prawidłowo ruchu, nie zawsze jesteśmy super obiektywni, nie? Zazwyczaj jesteśmy subiektywni w każdym jednej jakby rzeczy. Kierujemy się swoimi, wiecie, przeżyciami, swoim zdaniem, swoimi myślami, tak? Różnie patrzymy na coś, widzimy gdzieś detale, gdzieś indziej te detale uciekają, tak? Bo skupiamy na czymś uwagę. Na kursie tańca uczysz się wszystkiego na dobrą sprawę. Uczysz się interakcji z drugą osobą. Uczysz się być bardziej pewnym, pewną siebie, tak? Starasz się troszczyć o tą drugą osobę, starasz się też zaufać i osobie, z którą tańczysz, i instruktorowi, tak, że Cię nauczy bardzo dobrze, że nie będziesz miał żadnej kontuzji, że Cię od tego uchroni, tak, że opowie Ci o tym całym BHP, w którą stronę rękę możesz poprowadzić, żeby było Ci wygodnie, a w którą gdzieś tam już będzie niewygodnie i jak to w ogóle kontrolować na przykład, jak kłaść stopy, żeby później nie mieć wady postawy, tak, jak przygotować swoje ciało, żeby było wzmocnione, tak, silne. Masz bardzo dużo elementów, które gdzieś tam taki kurs tańca, na który byś chciała się wybrać, pomoże Tobie jako osobie, nie? Odwaga, tutaj koncentracja, tak? No, zwróć uwagę, że gdzieś tam ta nasza uwaga ucieka po jakimś czasie. Czasami niektóre elementy będą sprawiać, że elementy czy jakieś tematy, tak, które będą Cię wciągać konkretnie i będziesz chciała je oglądać, słuchać, czytać o nich, bo to jest Twoja zajawka, Twoja pasja. Ale zwróć uwagę, że czasami Z inne rzeczy no nie przychodzą Ci tak łatwo. Czasami spojrzysz na jakiś filmik albo jakąś czytankę w książce, w zadaniu domowym, bo tutaj wiadomo, że mam różny, tak, wiek obserwatorów, tak, oglądających, obserwatorów. Więc tutaj możesz być jeszcze osobą uczącą się. I może jeśli chodzi o taniec taki wyczynowy, taki, który gdzieś tam jakieś klasy chcesz osiągnąć, jakieś mistrzostwa i tak dalej, pewnie będzie to trudniejsze. Nie mówię, że się nie da. W zależności od tego, jakie masz predyspozycje ciała, jaką masz postawę, jak szybko przejmujesz wiedzę, czy rozumiesz to, co robisz też przy okazji, jak często ćwiczysz, czyli systematyczność, bo to jest chyba jeden z najważniejszych, kluczowych elementów, które sprawiają, że człowiek robi fajny progres. Czyli to, że nie odpuszcza. Bo zwróć uwagę, mój drogi, moja droga, jeśli tańczysz, to myślę, że wiesz, o co mi chodzi. Jeśli nie tańczysz, to spróbuję Ci teraz zobrazować. W nauce tańca, nawet jeśli masz najlepszych instruktorów, najlepszych kolegów i koleżanki, bywają momenty trudne. Bywają. Tam, gdzie mamy gdzieś tam jakieś załamanie, gdzieś, gdzie mamy rozkminy, czy ten taniec w ogóle jest dla mnie, bo czasami idzie mi tak ciężko, tak długo, tyle czasu czekam, tyle czasu coś ćwiczę, albo to już mnie gdzieś tam jakoś nie fascynuje, bo cały czas powtarzam niektóre elementy, żeby weszły mi w ciało, nie? Teraz delikatnie jeszcze dorzucę od siebie taki temat. Zwróć uwagę, że w szkole uczysz się najpierw podstawowych rzeczy, później idziesz dalej w las, czyli uczysz się bardziej zaawansowanych rzeczy, dłuższy. Najpierw czytasz krótkie, tak, teksty, potem zaczynasz czytać jakieś długie powieści, jakieś czytanki, tak, jakieś książki pełne, tak, ale zaczynasz od krótkich jakichś zdań, od krótkich literek, tak, słów, zdań i tak dalej. W matematyce masz dokładnie to samo. Uczysz się najpierw najprostszych w ogóle jakby fundamentów, podstawy, tak, czyli cyferek, później jakie są znaki, tak, później, że można coś dodać, odjąć, potem pomnożyć, potem masz jeszcze jakieś mnożenia, tak, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wiesz, o co mi chodzi. W tańcu będzie podobnie. Podobnie. To jest dobre określenie, bo teraz nogami i rękoma cały czas działasz, tak? Oczywiście przy założeniu, że wszystko możesz robić i tak dalej, a docelowo chodzisz, docelowo sprzątasz, podnosisz jakieś rzeczy, myjesz naczynia, tak? Te ręce i nogi cały czas pracują, więc ten progres będzie najszybszy. Czyli to przemieszczania się, zrozumienie najpierw w głowie, co muszę zrobić, dlaczego idę do przodu, do tyłu, do boku, dlaczego się obracam, od której nogi, jak muszę ustawić ciało i tak dalej. Później jak będę chciała dodać body movement, czyli tą pracę ciałem, żeby nie było tak sztywno, tak jak mówią wiele, wiele osób, będzie zajmowało Ci trochę więcej czasu. I teraz to wszystko zależy od tego, czy będziesz tańczyć i jak będziesz tańczyć. I teraz zgadnij, od czego to zależy? Od kogo to zależy? <clears throat> Od Ciebie.
Bo możesz sugerować się opinią innych, a możesz wziąć sprawę w swoje ręce, pójść pod prąd. Nie zawsze musisz iść pod prąd, nie? Ale możesz gdzieś tam sprawdzić sobie jeden styl albo inny drugi styl, jeśli grupa, bo muzyka czy taniec jednak nie był tak fascynujący, jak oglądałeś na filmiku, na przykład na YouTubie, albo instruktorów, albo wydawało Ci się inaczej, że będzie, nie? Możesz sobie testować. Ja zachęcam Ciebie do tego, żeby przyjść na taki kurs. Niezależnie, czy to byłby do mnie, jeśli byłby to u mnie, to zapraszam Ciebie na ten moment 2022-2023 rok do Salsa Libre. Myślę, że ta współpraca potrwa dłużej, ale docelowo sobie sprawdź, albo Bogusia Boogie Adryan na Facebooku, Instagramie, TikToku, Spotify'u. No tam jest dużo tych wszystkich mediów teraz. Będzie jeszcze więcej za chwilkę, nie? <clears throat> Możesz sobie sprawdzić, w jaki sposób uczę, w jaki sposób tańczę, czy ta energia Ci się podoba między mną albo mną i moim partnerem, z którym prowadzę zajęcia, tak? I jakby zobaczyć, czy to spełni Twoje oczekiwania. Możesz też pójść oczywiście do kogoś innego, nie? I sobie zobacz, czy styl, który gdzieś tam Ciebie jara, nie? Który Ciebie kręci na co dzień, jest rzeczywiście dla Ciebie. A może styl jest dla Ciebie, a instruktor nie jest dla Ciebie, nie? Albo grupa była jakaś drętwa, a właśnie może była zajebiście fajnie zgrana i mega energetyczna i warto tam chodzić, sobie nie odpuszczać, nie? Pomyśl sobie, że priorytety są ważne i ciężko jest jakby powiedzieć, że dobra, nie idę do pracy, idę tańczyć. No bo jednak za coś musimy się utrzymać, jakby siłą rzeczy. Ja tutaj nie hejtuję tego, że mama Ci powiedziała, że masz się uczyć, a Ty usilnie powinieneś pójść na tańce i potem tak jakby to ktoś określił, był głąbem. Ja tego nie powiedziałam, żeby nie było. Nie mówię tego personalnie. Ale wiesz, o co chodzi. Jest takie sformułowanie. Będziesz głąbem, jak nie będziesz się uczyć. Też tak słyszałam. Więc wiecie, nic za wszelką cenę. Nie chodzi o to, żeby wybierać to albo to. Ale znajdź sobie taki moment w życiu. Spróbuj sobie złapać taki plan swój dnia, czy tygodnia, czy miesiąca, gdzie możesz sobie wyskoczyć na przykład raz w tygodniu, albo raz na 2 tygodnie, albo raz w miesiącu, albo codziennie, bo może masz tyle czasu, wiesz, o co chodzi, albo kilka razy w tygodniu, gdzie możesz sobie pójść na takie zajęcia i zrobić coś dla siebie. Nie znam drugiej takiej aktywności, która daje tak dużo i tak szybkiego rozwoju jak taniec. I teraz uwaga, najczęściej to się dzieje w przypadku, kiedy ktoś chce tańczyć. W momencie, kiedy ktoś Ciebie zmusza do tańca, albo wywiera presję, albo matko, zbliża się ślub, trzeba nauczyć się walca, albo nie wiem, no baciaty też wchodzi na taniec, też mam pary, tak, na zajęciach indywidualnych, gdzie przychodzą do mnie i gdzieś tam przygotowuję je do pierwszego tańca, więc to też jest jak najbardziej, to nie musi być tylko tak, wiecie, standardowo, nie, klasycznie. Też jest spoko. Albo po prostu na jakąś studniówkę, albo na Sylwestra chcesz umieć się ruszać, albo poznać kogoś, nie? I tak jakby taniec jest elementem, czy właściwie Argumentem, w którym chcesz zaimponować tej drugiej osobie, że jednak no, nie będzie się z Tobą nudzić na tej imprezie, nie? Czy na tym sylwestrze, na tym balu, na tych urodzinach, na tym ślubie u kogoś, czy u siebie nawet i tak dalej, i tak dalej, nie? Pomyśl sobie, mój drogi, moja droga, czy jesteś w stanie sobie, przy założeniu, że oczywiście chcesz, znaleźć taki moment dla siebie samego, dla siebie samej, żeby pójść sobie na takie zajęcia, zobaczyć jak będzie. Jeśli nie ten styl, spróbuj następny, jeśli Ci się podoba. Obczaj sobie instruktora, obczaj sobie szkołę, czy Ci się podoba, lokalizację, tak, jak tam dojeżdżać. I o tym już oczywiście nagrywałam częściowo wcześniej, w innych pierwszych moich filmikach, także możesz sobie do tego wrócić. Tam też pokazywałam, że są zajęcia indywidualne, czyli takie, gdzie masz instruktora dla siebie, albo solo, czyli mężczyzna, kobieta i na przykład ja, albo para, tak, którą prowadzę na przykład, albo inni instruktorzy, bo dużo instruktorów takie zajęcia prowadzi, gdzie nie masz grupy i we własnym zakresie ten instruktor, ta instruktorka jest do Twojej dyspozycji, albo warsztaty weekendowe z grupą. Mogą być solo, czyli są tylko sami mężczyźni, albo tylko same kobiety, albo gdzieś tam pary. No i zajęcia regularne, zajęcia online, jeśli nie możesz gdzieś tam się wydostać ze swojej miejscowości, tak? Też są, pewnie, że tak. Wystarczy gdzieś tam sobie poszukać, nie? Fajnie mieć tą interakcję, gdzie ta osoba bezpośrednio do Ciebie mówi. Fajną opcją jest nagranie, <clears throat> jeśli gdzieś tam potrafisz wyłapać to. Masz lustro duże w domku, masz spoko w miarę parkiet, tak, że możesz się ślizgać, obracać i nie nabędziesz się żadnej kontuzji, to to jest bardzo spoko opcja. Jeśli mniej więcej masz taki zmysł, że umiesz zauważyć, że ktoś na przykład stawia inaczej stopę, albo gdzieś, że biodro idzie w drugą stronę, albo jaka jest postawa, czyli że tutaj się garbisz, a oni się w sumie nie garbią, to muszę teraz się wyprostować, nie? Na początku tych elementów jest bardzo dużo, ale docelowo proszę Cię, mój drogi, moja droga, nie skazuj się na to, na opinię innych, że nie możesz tańczyć, że nie będziesz tańczyć, że gdzie Ty do tańca, Boż, no gdzie on, gdzie ona? Przecież ona taka sztywna jest, taka stara czy młoda, wiesz gdzie o co chodzi. To są takie bardzo brzydkie określenia, ale niestety bardzo często się zdarzają. I mi na przykład ręce opadają, że ktoś komuś podcina skrzydła, nie? A na dobrą sprawę możesz tańczyć w każdym wieku. W każdym wieku. No wiadomo, najpierw musisz umieć chodzić, nie? Albo móc jeszcze chodzić, nie? Wtedy jest, nie dajemy się zwariować, nie da się ukryć, że jest dużo łatwiej, jak jesteśmy jeszcze sprawni albo już sprawni. Wiadomo, że bobaska no zajęcia nie dasz. I tak samo osobę, która gdzieś tam ma problem z poruszaniem, już też będzie no trudniej, nie? Się sobie potańczyć. Ale zwróć uwagę, ile w przeciągu całego życia masz lat Gdzie możesz zacząć tańczyć. I nie musi to być młody wiek, nie? Możesz tańczyć w każdym wieku. Możesz znaleźć grupy z młodymi osobami albo z osobami, jeśli się krępujesz, w Twoim przedziale wiekowym. Niezależnie od tego, czy to byliby nastolatki, a nie chciałbyś być na przykład z wujkami, ciotkami, tak mówiąc kolokwialnie, jeśli chodzi o wiek, albo czy, że nie chciałabyś być na przykład ze studenciakami, bo to tak jakoś tak, no trochę krępuje, żeby się wyginać przed taką młodą osobą. Możesz sobie wybrać jakby kurs dla osób no, dorosłych, albo dojrzałych, albo dla seniorów, nie? Tutaj możemy iść oczywiście w różne strony, nie? Daj sobie proszę szansę na to, żeby spróbować tańczyć. Nie daj się tam, wiesz, zastraszać, że ty nie dasz rady, że nie możesz, że teraz masz ważniejsze inne rzeczy. Zwróć uwagę, że my wszyscy ludzie na świecie, na ziemi, mamy tyle samo czasu. Oczywiście, żeby nie było. Każdy zajmuje się inną profesją, w innych godzinach pracuje i tak dalej, i tak dalej. Jeśli kochasz swoją pracę, nie możesz się doczekać, że ta praca jest Twoim spełnieniem i cieszysz się, że to robisz, no to niech tak zostanie, w ogóle do niczego Ci nie zachęcam do żadnej zmiany. Ale jeśli czujesz się sfrustrowany, sfrustrowana, bo chciałabyś robić po pracy, nie wiem, masę innych rzeczy, nie wiem, pójść na rower, nie wiem, może na siłownię, może koleżanka Cię gdzieś wyciąga, a może właśnie pójść na te tańce, o których mówisz, nie? O których mówię. Mhm. Albo jeszcze jakąś inną zajawkę rozwijać, to może warto coś zmienić, nie? Inni to robią, Ty też możesz to robić, nie? Także bardzo Cię proszę, mój drogi, moja droga, tak może <clears throat> dzisiaj nie będzie może aż tak długo, żebyś sobie dała szansę. Dał szansę, tak? Dała szansę Twojemu dziecku, Twojej kuzynce, Twojej koleżance, przyjaciółce, albo jeszcze komuś innemu, sąsiadce, tak? Z którą może wcześniej rozmawiałeś, rozmawiałeś i gdzieś tam, no raczej nie wierzyłaś za bardzo, że będzie w stanie tańczyć, nie? A na przykład Ci się zwierzyła, bo mimowolnie gdzieś w rozmowie się usłyszało, nie? O tym, że chyba pójdzie na tańce. Bardzo Was proszę. Zwróć uwagę, że jakbyśmy mieli jakieś inne zajawki, to też byśmy chcieli, żeby nas wspierali. Pamiętaj, nie czyń drugiemu, co Tobie niemiłe. To jest wtedy zawsze spoko, bardzo fair i wtedy możemy oczekiwać tego samego od drugiej osoby, jeśli sami też względem drugiej osoby się zachowujemy dobrze. Nie jestem pewna, mam nadzieję, że gdzieś tam troszkę chociaż Was przekonałam do tego, żeby spróbować walczyć o swoje, tak? Zmieniać może nawyki, zmieniać może tryb życia, może pracę, jeśli nie spełnia Twoich oczekiwań, albo gdzieś tam się frustrujesz, ta praca Cię blokuje, albo osoba, która Cię nie wspiera, może warto z nią porozmawiać, coś zmienić, wiecie o co chodzi, nie? Otoczenie. Nie musisz być zawsze w tym samym miejscu, z tymi samymi ludźmi i tak dalej, nie?
To takie moje luźne rozkminki na dzisiaj, Wasza rekomendacja ode mnie, dla Was, moi drodzy. No. Jeśli masz ochotę, zapraszam Cię do siebie na zajęcia. Bardzo Ci dziękuję, że byłeś, byłaś ze mną tutaj dzisiaj do końca, że byłeś wcześniej może na moim filmiku, albo może byłeś u mnie na zajęciach, a może czytasz moje posty, które są bardzo merytoryczne, takie dosyć duże i też jakby starają się otworzyć Wasze serca i umysły na taniec, na drugą osobę, bo też wiadomo, że nie chodzi tylko i wyłącznie o taniec. Pamiętaj, że ja tutaj mówię o tańcu, za jakiś czas będę mówiła też o następnych innych elementach, bo też się cały czas rozwijam. Tak, tego trenera mentalnego zaczynam w grudniu, już za miesiąc, 2002 rok, więc zaraz będę cisnęła jeszcze z większym rozwojem i zachęcam Ciebie, mój drogi, moja droga, żebyśmy też się rozwijali wszyscy, tak? Żebyśmy nie blokowali ani siebie podświadomie, że nie dam rady, nie dam rady i drugiej osoby. Zostawiam Was z tą myślą, zostawiam Was z tą rozkminką, refleksją może też przy okazji. Pomyśl, czy Ty nie jesteś taką osobą, która kiedyś komuś może podcinała skrzydła. Albo zastanów się, czy dałaś się wciągnąć w to, że nie dasz rady, bo ktoś Cię gdzieś tam wcześniej stopował z tym, nie? Nie ma momentu takiego, gdzie nie wypada już tańczyć. Moim zdaniem, jeśli tylko masz ochotę, tylko chcesz, możesz robić wszystko. To Twoje życie, pamiętaj, masz je tylko jedno. Zapraszam do następnego filmiku. Jeśli Ci się podobało, jeśli uważasz, że to jest dla Ciebie wartościowe, potrzebujesz tego, albo potrzebuje druga osoba, tak? Jakaś Twoja znajoma, albo znajomy, czy rodzinka, zawsze możesz podesłać to dalej. Ja bym chciała, żeby te wszystkie filmiki, które gdzieś tam nagrywam, tematy, które są turbo ważne, o których ludzie często w ferworze dnia, życia i tak dalej zapominają o naszym zachowaniu, o naszym jakby wsparciu i tym, co się dzieje, to umyka, żeby to szło w dalej, żeby przypominać sobie o takich elementach, wartości, to co mamy, to co chcemy, czego pragniemy, nasze marzenia, tak? Są ważne. Dziękuję, że ze mną byłeś, byłaś. Zapraszam Cię do następnego filmiku. Jak chcesz, możesz zawsze zasubskrybować, możesz kliknąć w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Możesz oglądać te wszystkie rzeczy w dowolnym momencie, czytać na Facebooku w dowolnym momencie, słuchać na Spotify'u, tak? Też w dowolnym momencie, tak? I możesz robić swoje rzeczy w tym samym czasie. Zachęcam Ciebie do następnych filmików, do moich zajęć, bo może akurat kiedyś będziesz w miejscowości, gdzie będę prowadzić zajęcia, albo w Warszawie, albo jeszcze gdzieś indziej, albo gdzieś tam Twoja szkoła tańca na przykład, albo jakaś szkoła ogólnie będzie szukała instruktora, który będzie chciał poprowadzić zajęcia dla grupy dzieci, może dla pracowników, tak, forma benefitu, tak, też takie współpracę mam na co dzień, gdzie na przykład będziesz chciała się rozerwać, tak, z grupą Twoich znajomków. No jestem do Waszej dyspozycji. Dziękuję Wam jeszcze raz uprzejmie i życzę wspaniałego dnia. Do zatańczenia.